Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. No i tak jak w poprzednim odcinku widzieliście prezentację nowego nabytku, tak w tym odcinku będziemy pracować nowym nabytkiem, chociaż tak z tym pracowaniem to bym tak w cudzysłów wziął, bo no tak podnosi przód, nawet siewnik teraz jest tylko złożony i wisi tylko na hydropaku i tak mi, jak wezmę, o, zatrzymam, to i tak o, podrywa do przodu, o, jeszcze jak. Tak, no to nie ma opanowania w ogóle. Można nawet nie powinienem tego w ogóle pokazywać, no ale to tak w sumie czemu nie pokazywać? No takie rzeczy są na wsi, że trzeba uważać na wszystko, nawet dociążenie. Waga talerzówki robi swoje, no i jeszcze dodatkowo siewnik i tyle, no tak jak mówię. Już ostatnie pole, bo tam były dwa, znaczy są ogólnie dwa, jedno było tam, to już sobie zrobiłem mniejszy kawałek, bo tam więcej kręcenia niż robienia, no tu jest trochę większy, to można to spróbować nagrać, bo już jak się położy to na ziemi, rozłoży, to idzie, tak? A tak to no, skręcania nie ma. No jakoś się pomęczę, już trudno. Gdybym wiedział, że to aż tak będzie źle, no to bym sobie oddzielnie to zrobił. Najpierw potalerzował, a później przyjechał samym siewnikiem i ciągnikiem i tyle. B4, przedni napęd. I tak o, dobra. Tu jakieś drzewo, kurcze. Dobra, trochę ominiemy, trochę tę końcówkę stalerzuję. Trzeba będzie jesienią czy zimą sobie tu przyjechać i popracować nad tym rowem. No i tak zaczęło teraz padać deszcz. Tutaj działka jest przy rowie i widać, że co popadało, to popadało, ale tutaj jest bardziej sucho, bo nie wiem, czy drzewa bardzo wyciągają tę wilgoć, a może tak już przesuszona gleba była, że tutaj trzeba więcej wody. A raczej to chyba od tego, że drzewa zasłaniały, jak deszcz szedł od tej strony, to na drzewie się woda zatrzymywała i tyle. Ale zaraz zobaczymy tutaj dalej. No tak, tak jak mówiłem, tu już tutaj gdzie nie ma drzew, no to ziemia jest wilgotniejsza.
Bo tam na przykład ule sobie stoją. Zawczasów już siewnik składam. No taka trochę, wiecie, zabawa. No teraz tutaj podnieść. Ja muszę do tyłu ruszyć. Na wstecznym najlepiej w ogóle jechać. To wtedy można skręcać. Na wstecznym jest lepszy skręt. I tak chyba trzeba będzie robić. Będę dookoła pola jeździł. Z racji tego, że nie jest ono duże. Hektar 20 dokładniej. To nic się większego tutaj nie wydarzy. Tyle co ja sobie pojadę, to nic się nie stanie. O. No. Tutaj też słoma mogłaby być lepiej rozciągnięta, ale to tak, wiecie, z jednego ciągnika się patrzy i wydaje się ok, później się wyjdzie na zewnątrz i już nie jest ok. Dobra. No i ogólnie taki nastał deszczowy miesiąc, bo co prawda może deszczu większego takiego nie ma, żeby wlało konkretnie, no to tej nocy był pierwszy deszcz, ale tak jakoś jak to się mówi ciapie, w sensie, że spadnie parę kropel, pół milimetra deszczu i tyle, i to jest już wszystko, nie? No to ani to rzepak pojechać wykosić, ani to zboże, ani nic. No teraz jedynie co można robić, te uprawki pożniwne. Ja po rzepaku też mógłbym to zrobić, ale czekam na znajomego, żeby wapno mi rozsiał. Dopiero jak wapno rozsieję po tym ściernisku, to wtedy zrobię uprawę talerzówką, wszystko na raz, żeby dwa razy nie jeździć. Wapno już mi przyjechało takie luzem sypane, po 69 zł brutto tona. Udało mi się chyba w dobrych pieniądzach to znaleźć. I wychodzi o wiele taniej niż te granulowane. Co prawda ono wolniej działa, bo to jest te takie zmielona skała jakaś, nie wiem, gdzieś to kopią. Ja to mam wapno przywiezione z Piskrzynia. Jakieś takie ładnie się wydaje, ale tak naprawdę to nie ma wyglądać, tylko ma działać, aby odkwaszało glebę. I tak naprawdę to, czy ja wsypię granulowane, czy luzem sypane, najważniejsze, nieważne jakie, ważne, żeby sypać te wapno, jeżeli jest zakwaszenie albo trzeba podtrzymać pH. Wapno to jest podstawa wszystkiego. Tutaj było chyba z 5,4, to też zostało tam sypane ze 3 tony na hektar tego luzem i ono sobie tam powoli działa. Myślę, że w tym momencie może tutaj być z Nie wiem, może z 5,8. To ono sobie stopniowo będzie sobie podnosiło się wiosną. Po zimie jeszcze sobie zrobię badania gleby i tam wyjdzie. Można jeszcze coś pokombinować z dopłatą do wapna. Ja bym się łapał nawet na tą najwyższą stawkę, czyli 300 zł do hektara. No to nie są małe pieniądze. Załóżmy 15 hektarów, zrobimy. Wiecie, o co chodzi. Bo to nie wszystkie działki się kwalifikują, ale załóżmy, że zrobimy tak, że wszystkie działki będą się kwalifikowały. No to z 15 hektarów razy 300 zł, no to już robi się nam 4,5 tysiąca złotych. A to już nie są małe pieniądze. No i tak stopniowo to jakoś powoli idzie. Można by było zajrzeć do siewnika, co się tam dzieje. Akurat teraz przestał deszcz padać. To tutaj z takim łukiem te pole trochę teraz idzie. I tak czuję, jak ściąga mi to w prawą stronę. O, już na prostym kawałku idzie. Talerze się nie zaklejają, bo w sumie nie mają jak wał. No jak widzicie, jaką robotę robi. Zresztą po wale teraz nie widać znaku, bo po siewniku to wszystko ciągnie się. Tu jedna rurka mi się oberwała już na początku pola, no ale to nie będę się tam przejmował. Zagarniać facelię i tak zagarnię, bo ona i tak nie potrzebuje głębokiego siewu, aby tam centymetr przykryło i tyle, no. Te nasiona też nie są jakieś czyste, to jakieś, no tak jak widzicie, takie są. Dobra, jeszcze trochę jest. Na całe pole niby to ma nie wystarczyć, ale to ile się wysieje, tyle będzie. Jak będzie 3/4 pola, to będzie 3/4 pola. A ziemię trzeba złożyć do końca, bo... Dobra. No i żeby nie szaleć z tym zestawem, no to jeżdżę tylko na biegu B4. Co normalnie z kultywatorem jeździłem na C2 nawet. Samą talerzówką też można by było jeździć na biegu C, ale to mówię, tu już z racji tej masy tutaj na tyle ciągnika, to już nie chcę tu wajchować.
Może uda mi się po rzepaku żonę wziąć ze sobą na pole, ponagrywa z zewnątrz tą talerzówką. To fajnie by było zobaczyć, jak ona z zewnątrz robi. A na razie tutaj mamy z wnętrza ciągnika. No tutaj miejscami tej słomy jednak było trochę więcej i ta talerzówka no tak jakby nie mieli tej słomy dokładnie, nie, chociaż trochę przeruszy ją tak z ziemią, aby zruszyć i tyle. Jak tam jakaś jedna kubka czy dwie, to tam nic się nie dzieje. Też ustawiłem, żeby to nie głęboko robiło, bo tak jak mówię, pod facelię głęboko nie musi być robione. Chociaż można ustawić głębiej talerzówkę, siewnik płyciej. Ale już tu nie będę się tak przeciążał tego zestawu całego. Robi tak jak robi. Najważniejsze, aby zerwało te łodygi tego rumianku. Od razu widać, jak przód do góry idzie. O. No i tak się przyjemnie, miło robi. Tutaj średnie spalanie na godzinę przy takim kręceniu się to wychodzi 7,2 litrów paliwa. To nie jest dużo. No ale to z tego względu też, że powoli robię i dlatego jakbym szybciej robił, to by momentalnie spalanie wyszło większe. Jakbym na biegu C robił, to nawet koło dziesiątki by mogło być. Dobra, żeby was nie zanudzać tym filmikiem. Tak to mniej więcej wygląda. Co chciałem pokazać, to pokazałem. Ja wiem, żeby fajniej to z zewnątrz wyglądało, jak ten przód podskakuje. Ale to tam też nie o to chodzi, żeby to pokazywać. Dobra, tyle w tym odcinku. Na razie wam i cześć.